Witam serdecznie. Dzisiaj tak zwany freebie alert, czyli można coś pobrać za darmo. Na Facebooku w forum M P C Mix and Masters znalazłem taki oto post i jest tutaj dołączony link do dysku Google, gdzie można pobrać troszeczkę darmowych sampli instrumentów typu keygroup i programów bębnowych. Link oczywiście umieszczę w opisie. Tak więc jeżeli ktoś się nie boi, to można tam coś takiego pobrać. Ja to zrobiłem, żeby sprawdzić, czy przypadkiem nie ma tam jakiejś awarii. I na razie póki co nie ściągnąłem sobie żadnego wirusa. Natomiast to są ciężkie gigabajty, tak więc należy sobie troszeczkę miejsca na dysku zarezerwować, a ostatnio z tym akurat u mnie zrobiło się ciężko. Jest tam troszeczkę zzipowanych instrumentów i oto jeden taki przykładowy. Takie sympatyczne dzwoneczki. Tak więc jeżeli ktoś jest dopiero na początku swojej drogi i odczuwa brak dodatkowych brzmień, to może w ten sposób zupełnie za darmo spróbować swój arsenał rozszerzyć. Od razu mówię, że są to instrumenty typu keygroup. Są one w skompresowanych folderach, należy je zdekompresować, następnie otworzyć program M P C Beats i znaleziony tam w folderze plik przeciągnąć prosto do programu M P C albo M P C Beats i taki program automatycznie się załaduje. Tak więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, to można skorzystać z okazji. Serdecznie pozdrawiam, życzę miłego dnia i zapraszam do oglądania moich pozostałych produkcji na kanale, gdzie zdradzam różne triki i sekrety związane z korzystaniem z programu M P C i M P C Beats.